Witam Was, widzowie. Z, spe, z tej strony specjalny. Dzisiaj wam pokażę, co zrobić. Znikł wam ten oto ten pasek. Ten pasek tutaj, który jest. O, czekajcie. O, właśnie ten pasek. Nie ma go. I ja wam pokażę, jak go z powrotem włączyć. Więc oglądajcie do końca. Dobrze, więc najpierw musicie wybrać W F, widzicie? W F musicie wybrać. Jak macie, to musicie kliknąć taki przycisk, ten pierwszy. Explorer, czekajcie. Ten przycisk. Ten przycisk macie kliknąć. Jak go klikniecie, dwa razy musicie to kliknąć. Musicie, je, znaczy jeden raz. I pojawia wam się pasek. Więc, więc fajnie, że mogłem pomóc i do zobaczenia w następnym odcinku.